Bóg, Ojciec zaplanował, byśmy z Nim chodzili. Tak jak czytamy w pismach, że On przechadza się po całej ziemi i patrzy, by wspierać tych, którzy chcą i szukają Go. Tak też w liście do Hebrajczyków czytamy, że był człowiek, który może pierwsza wzmianka jest w Księdze Mojżeszowej, w 5. rozdziale. Tak. To jest piąta księga, pierwsza księga Mojżeszowa, 5. rozdział, 24. Henoch chodził z Bogiem, a potem nie było go, gdyż zabrał go Bóg. Kiedy czytasz ten werset, może to przebiec ci przez oczy, ale kiedy patrzysz na niego coraz bardziej, to widzisz, że rzeczy nie są takie, jak doświadczamy, że są inne, bo kiedyś ktoś doświadczał czegoś, czego może nie do końca doświadczam, a nie miał takich warunków, jak może ja mam. I to niech będzie zachętą, że są rzeczy, które Bóg chce, byśmy czynili. No ale to każdy musi, tak jak Henoch. Ja nie sądzę, by tak dobrą rzecz Bóg tylko do jednostek zachowywał. Henoch praktykował to, co czynił Adam przed upadkiem. Henoch praktykował to, co czynił Jezus. I zachęcał wszystkich, by Jego naśladowali w tym. Henoch chodził z Bogiem, potem nie było go, gdyż zabrał go Bóg. I kiedy czytamy te wszystkie genealogie potomków Adama i sprawdzamy te liczby, ile żyli, kiedy spłodzili, kiedy umarli i tak dalej, to dojdziemy do tego, że gdzieś 4 lata po jego śmierci, on żył 365 lat, taka symboliczna liczba do chodzenia z Bogiem, zaczął, kiedy urodził mu się Matuszelach w 65 roku. Tak by wynikało z opisu. Może wcześniej też chodził. W każdym razie Noe urodził się gdzieś 4 lata po jego śmierci. W jakich warunkach Henoch żył? Co się działo na ziemi? Kiedy tak patrzymy na pokolenia, widzimy, że wcześniejsze pokolenia mogą mieć wpływ na następne i żeby zaszły wielkie zmiany, trzeba właśnie wymiany pokoleń gdzieś dwóch, trzech, że dziadkowie już w ogóle nie mają wpływu na dzieci, czy też na wnuków, czy prawnuków.
W każdym razie ci, którzy widzą te zmiany, mogą je zatrzymywać albo też być wzorem, że można żyć inaczej. Jego wnuk Lamech, jest to powiedziane w 23 czwartego rozdziału, tak już mówił. Czy był pod wpływem środowiska tego, co było na zewnątrz, czy sam to wymyślił, nie wiemy, ale na pewno to roznosił. 23 werset czwartego rozdziału. Lamech, i rzekł Lamech do swych żon: Ado i Sylo, słuchajcie głosu mojego, wy żony Lamecha, nadstawcie ucha do słowa moje, na słowa moje. Męża gotów jestem zabić, jeśli mnie zrani, a chłopca, jeśli mi zrobi siniec. Czy pomyślmy, jaka sprawiedliwość albo <clears throat> gwałtowność już wtedy była. I to był dziadek, to był ojciec Noego. I czy Lamech był utrapiony tym, co rozpoczął, czy w czym brał udział? Nie wiemy, ale powiedział takie słowa w 26 wersecie 5 rozdziału. W 29. Od 28. Lamech żył 182 lata i zrodził syna. Dał mu na imię Noe, mówiąc: ten nas pocieszy w pracy naszej i mozole rąk naszych na ziemi, którą przeklął Pan. Czyli, krótko mówiąc, nie za ciekawe czasy. Świadomość tego, że zabójstwo jest czymś powszednim, no było powszechne. Czy brałeś w tym udział, czy nie. I tak to od ciebie dotykało. I w tym czasie chodził Henoch. Czy to z powodu tego, co widział, zaczął chodzić, czy nie? Wiemy, że w Księdze Hebrajczyków jest zapisane to słowo chodził, znawcy opisu, w górę, w dół, do środka, na zewnątrz, ramię w ramię. I trudno chodząc z kimś nie rozmawiać. Czyli wiemy, że to na pewno się pogłębiało do takiego stopnia, że w liście do Hebrajczyków jest zapisane jako: przez wiarę został przeniesiony Henoch, by nie zobaczył śmierci i nie został znaleziony, ktokolwiek go szukał. Czy bliscy, czy wrogowie, czy...
Dlatego, że Bóg go przeniósł, ale przed jego przeniesieniem otrzymał świadectwo, że bardzo podobał się Bogu. Widzimy, że w Nowym Testamencie to Jezus zachęca, Paweł zachęca, byśmy to potwierdzenie przyjmowali. By być naśladowcą, tam jest słowo użyte o mimice, potrzebujesz patrzeć na kogoś. Jak się zachowuje, co mówi, co robi. Czy doświadczymy, kiedy będziemy to praktykować, tego, co tu jest, że to poświadczenie, że podobamy się Bogu, będzie coraz żywsze? Czy może doświadczymy nawet przeniesienia? Wiemy, jak psalmista mówił, że mówię, wierzę nawet, kiedy jestem bardzo utrapiony. I tam są słowa, że wszyscy ludzie to kłamcy. Czyli ten psalmista miał świadomość, że potrzebuje żyć w tych dwóch wymiarach. Wie, że go dotyka to, co jest na zewnątrz, ale wie, że nie może temu ulec i musi. Potrzebuje mówić z Jahwe, że wierzy. Niech świadectwo Henocha rozszerza nasze pragnienie, doświadczenie, ale też oczekiwanie. Bez względu na to, co doświadczasz, doświadczam, jest też wymiar, do którego nas zachęca Ojciec. Aby tak jak modlimy się, jak w niebie, tak i na ziemi, działo się przeze mnie, przez Ciebie. Bo myślę, że to jest normalne, kiedy modlimy się o coś, że w pierwszej kolejności może się to realizować, czy powinno przeze mnie. W moim życiu, w moim ciele, ale też wokół tych, na których oddziałuję.